Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania na planszy. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat gry Auf den Spuren von Marco Polo. Jest to gra Daniela Taschiniego i Simone Lucianiego, yy, czyli Luciani. Yy, to są autorzy Tzolkina, wydawnictwo Hans im Gluck, dwa do czterech graczy, czas rozgrywki od godziny do dwóch godzin, w zależności od ile osób gramy, tak pół godziny na gracza trzeba mniej więcej mm, sobie mierzyć. Standardowy yy, wykonanie i rozmiar pudełka Hans im Gluckowego, a w środku naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo, wiele, wiele, wiele rzeczy. Po pierwsze mamy ogromną planszę, planszę, na której będziemy wykonywać akcje, bo jest to gra euro worker placementowa. E, mamy dookoła listwę punktacji, mamy mapę, mapę z miastami Wenecja, Moskwa, Ormuz, e, Karachi, e, Pekin i tak dalej, i tak dalej. Tutaj bardzo ważne, e, w każdej rozgrywce będzie to troszeczkę inaczej wyglądało, dlatego że na tych miastach umieszczamy bonusy i one losujemy je z dziesięciu, czyli a rozkładamy ich siedem. Poza tym losujemy też karty. Do każdego miasta przyszła nas karta z jakąś akcją. Tych kart jest naprawdę dużo, zresztą mogę Wam pokazać. I z nich losujemy sobie, które karty umieścimy sobie w tych miastach. Mamy też takie bonusy niebieskie w takich tych mniejszych miasteczkach, w których nie ma kart. Mamy tutaj dwie możliwości. Albo gramy tak, jak nam jest to nazwane na planszy, czyli kładziemy te bonusy zgodnie z literkami, na każdym jest literka i na każdym mieście też jest literka, lub w wariancie zaawansowanym po prostu losujemy. Ich jest pięć, sześć, przepraszam, i one w różny sposób mogą sobie na tej planszy leżeć. Także tak wygląda jakby setup gry i ta regrywalność tutaj, czyli zmienny układ, gwarantują właśnie karty, a także te bonusy, które sobie rozlosowujemy. E, oprócz tego na planszy jeszcze mamy tor kontraktów. Tutaj są kontrakty, które będą sobie, będą się zmieniały w, w rozgrywkach, w zależności od tego oczywiście, jak będą one wychodziły. Więc tutaj mamy zawsze sześć kontraktów. E, I tak wygląda plansza. Każdy gracz otrzymuje planszę gracza. Na tej planszy gracza mamy miejsce na takie domki. Tutaj zobaczcie sobie te domeczki. E, te domeczki będziemy sobie stawiać w miastach, czyli to są tak zwane nasze trading post po angielsku, czyli jakieś tam stacje wymiany. I poruszając się po planszy swoim, e, swoim podróżnikiem, będziemy wchodzić do miasta, następnie będziemy w tym mieście sobie e, stawiać właśnie taki trading post, dzięki czemu będziemy mogli wykorzystywać e, akcję, która jest do tego miasta przypisana. E, oprócz tego na naszej planszetce gracza mamy miejsce na kontrakty. Zawsze możemy mieć dwa aktywne kontrakty. Na dzień dobry dostaniemy kontrakt początkowy, czyli taki z taką niebieską pieczęcią.
Tutaj są z czerwoną pieczęcią. I mamy kontrakt taki podstawowy. Na planszetce mamy też miejsce na kości, bo dostajemy pięć kości w swoim kolorze. Czyli jak rzucimy tymi kośćmi lub nie będziemy rzucać, za chwileczkę o tym powiem, kładziemy sobie tutaj kości. Natomiast tutaj będziemy trzymać zasoby. Zasoby w tej grze są trzy, czyli złoto, tkanina i pieprz. Wygląda to w ten sposób. Mamy większe i mniejsze znaczniki. Mniejsze to jeden, jeden, jedna jednostka, większe to trzy jednostki. Oprócz tego mamy też wielbłądy. Wielbłądy nie są tutaj surowcem, ale są one niezbędne do tego, żeby móc tą grę grać. A, mamy też pieniądze o walutach, są one w nominałach jeden, pięć, dziesięć i karty celów i karty podróżników, w którym będziemy się, w których się będziemy wcielać. I teraz o co chodzi w grze? W grze tak naprawdę chodzi o to, żeby zdobywać jak najwięcej punktów. Punkty będziemy zdobywać poprzez wykonywanie różnych e, rzeczy. Będziemy e, wykonywać kontrakty. Na każdym kontrakcie macie napisane w takich laurach, ile punktów o niego, za, za niego otrzymamy. Jeżeli na koniec gry mamy najwięcej kontraktów zrealizowanych, dostaniemy siedem punktów dodatkowych. Będziemy dostawać punkty z akcji, które są na planszy. Na przykład tutaj będziemy mieniać wielbłąda i sukno na pieniądze oraz punkty zwycięstwa. Czy tutaj na przykład wielbłądy, och, wielbłądy i pieprz można wymieniać za punkty zwycięstwa, także będziemy mogli wykonywać akcje, które będą dawały na punkty zwycięstwa. Oprócz tego będziemy też starać się e, spełnić nasze wymagania, jeżeli chodzi o trasy. Dlatego, że na początku, tak jak w Ticket to Ride, losujemy sobie, czy też dostajemy albo losujemy sobie trasy, które później wybieramy. I na tych trasach mam napisane, na przykład tutaj mam napisane, że muszę zrobić, e, mieć domek w Aleksandrii oraz w Anksji. Jeżeli to się uda, dostanę cztery punkty. I na dole mamy przypomnienie, że jeżeli zrobię domek w Aleksandrii i Anksji, czyli w dwóch różnych miastach, otrzymam trzy punkty zwycięstwa. Czyli jeżeli miałbym powiedzmy takie dwa cele i miałbym zrealizowane wszystko, czyli miałbym domek w Aleksandrii, w Anksji oraz w Kaszgar, to otrzymałbym dziewięć punktów z góry oraz sześć punktów z dołu, dlatego że miałbym te miejsca w trzech, w trzech różnych miejscach. Więc mamy też punkty, które sobie tutaj, tutaj się znajdują. Na koniec gry możemy mieć punkty za surowce, ale ich nie musimy mieć i mamy też punkty za dziesięć, za każde dziesięć monet, które posiadamy. Na czym, także na czym polega gra? Gra polega na tym, że będziemy sobie układać, będziemy sobie wystawiać kostki na planszy i wykonywać akcje zgodnie z tym, co tutaj możemy zrobić. Jest pięć głównych akcji, o których, o których za chwileczkę Wam powiem, oraz akcje dodatkowe. Jak wygląda tura? Tura wygląda w ten sposób, że rzucam kośćmi, następnie patrzę, czy mój wynik jest wyższy niż piętnaście. Jeżeli jest niższy, to mam handicap w postaci takiej, że mogę wziąć za każde brakujące oczko do piętnastki albo wielbłąda, albo jedną złotą monetę, a następnie będę wykonywał akcję. I począwszy od, zacznę od tej części planszy. Mogę położyć dowolną kostkę tutaj i otrzymać pięć monet, czyli kładę kostkę i otrzymuję pięć monet.
Tutaj kładę kostkę i otrzymuję jeden z dowolnych surowców oraz dwa wielbłądy. Ważne jest to, że kolejny gracz, żeby móc skorzystać z tego pola, musi położyć kostkę o takiej samej lub wyższej wartości. Czyli nie mogę tu położyć jedynki, muszę tu położyć czwórkę albo piątkę, albo szóstkę. Jak ktoś położy szóstkę, to każda kolejna musi być już szóstka. Czyli pierwsza akcja jest to branie pieniędzy, druga akcja jest to branie zasobu oraz dwóch wielbłądów. Następnie mamy taki jakby market. Market polega na tym, że mamy, kładziemy tutaj jedną, jedną, dwie lub trzy kostki i w zależności od tego, jaką wartość położymy, powiedzmy, że położę szóstkę, mogę wziąć, tutaj mam narysowane wartości, za szóstkę biorę sześć wielbłądów, za piątkę pięć wielbłądów i tak dalej. Oczywiście mogę też brać coś niżej, czyli jeżeli położyłem szóstkę, mogę wybrać sobie dowolną rzecz z niższej jakby wartości, ale oczywiście najbardziej te wartościowe są na górze. Czasami w przypadku złota nie. To jest proste. Kładę jedną kostkę, tutaj kładę jedną kostkę. Jeżeli kładę dwie kostki, to niższa wartość decyduje to, jaką, z którego, z której kolumny będę, na którą kolumnę będę patrzył. Czyli jeżeli położę szóstkę i trójkę, to nie biorę z szóstki, tylko biorę z trójki maksymalnie, czyli w tym momencie dwa sukna i wielbłąda. Jeżeli położyłbym trzy kostki, bo tu trzeba położyć trzy kostki, to też najniższa wartość determinuje nam, jakie dostanę, jaką dostanę nagrodę. Czyli tutaj pozyskuję dobra w postaci wielbłądów, pieprzu, sukna lub złota. To jest trzecia akcja. Czwarta akcja jest to dostawanie kontraktów. Kontrakty, tak jak powiedziałem, dają nam punkty, ale czasami dają nam jeszcze jakieś specjalne rzeczy. Na przykład ten kontrakt, oprócz tego, że da nam osiem punktów, umożliwi nam otrzymanie kolejnego kontraktu za darmo. Ten kontrakt na przykład da nam pieniądze oraz punkty zwycięstwa, a ten kontrakt na przykład da nam jeden z zasobów i sześć punktów zwycięstwa. Po tej stronie mamy napisane, co muszę zrobić, żeby ten kontrakt zrobić. Tutaj co z niego otrzymam. Kładąc kostkę, jedną kostkę, mogę wziąć maksymalnie dwa kontrakty. Jeżeli biorę dwa kontrakty, a mam jakiś kontrakt tutaj, to ten kontrakt spada i jest przeze mnie, nie będzie przeze mnie wykonywany, a będę mógł wziąć dwa kontrakty. Wartość kostki mówi mi, skąd mogę brać. Czyli jeżeli położę szóstkę, to mogę wybrać dwa dowolne kontrakty. Jeżeli położę czwórkę, to mogę brać kontrakty od jeden do czterech. Jeżeli wezmę kontrakty, powiedzmy wziąłbym dwa kontrakty, ten by mi spadł, to wszystkie kontrakty przesuwają się i stają się troszeczkę tańsze. W przypadku, kiedy kontraktów by nie było, a dalej byśmy grali jedną rundę, bo gramy pięć rund tą grę, kontrakty będą dokładane z zewnątrz planszy. Na końcu mamy piątą akcję, akcję ruchu. Akcja ruchu polega na tym, że kładziemy dwie kostki. W zależności od tego oczywiście, jaki jest niższy wynik, możemy się poruszyć maksymalnie o tyle miejsc.
Um, mamy koszt. Koszt jest taki, że za, za poruszenie płacimy trzy monety, siedem monet, dwanaście monet, osiemnaście monet, jeżeli się poruszamy pięć czy sześć razy w jednej turze. I teraz powiedzmy, że położyłem trzy i cztery, dopłacę dwanaście monet do banku, mogę poruszyć się na planszy o trzy miejsca. Poruszanie się na planszy często są to, poruszamy się po, do oaz, to są oazy tutaj, czyli powiedzmy poruszam się tu, to jest pierwszy ruch, to jest drugi ruch i to jest ruch trzeci. Czasami, głównie jeżeli chodzi o drogi um, morskie, muszę zapłacić jeszcze za ruch dodatkowe pieniądze lub muszę zapłacić e, wielbłądy, czyli nie wiem, idzie jakaś karawana, muszę im zapłacić wielbłądy. Czyli na przykład ruch z Wenecji do, yy, do Ormuzu kosztuje mnie sześć wielbłądów i trzy, trzy ruchy. Automatycznie, jeżeli skończę swój ruch, bo to jest bardzo ważne, jeżeli skończę swój ruch w mieście, stawiam tam swój domek i otrzymuję bonus. Jeżeli są to bonusy gór, te niebieskie, to otrzymuję bonus od razu i bardzo ważne, co rundę, wszystko z wykrzyknikiem, będę otrzymywał ten bonus. Czyli będę otrzymał pięć punktów, pięć, pięć pieniędzy, pięć pieniędzy, pięć pieniędzy co rundę, od momentu, kiedy postawię tutaj domek. Jeżeli natomiast wchodzę do miasta, to otrzymuję bonus górny, a potem otwiera mi się kolejne pole akcji. Kolejne pole akcji, w którym mogę wykonywać akcje, zamiany czegoś na coś, nie wiem, płacenia czegoś, żeby wykonywać ruchy. Są to różne możliwości. Czyli powiedzmy, kładę tutaj domek, otrzymuję ten bonus, ten bonus spada i nikt już więcej nie otrzyma, a następnie mogę swoją kostkę umieścić w zależności od tego, jaki, ile oczek tu położę, tyle razy mogę wykonać tą akcję. Czyli jeżeli położę dwa, dwójkę, to mogę dwa razy wykonać akcję. Jeżeli położę szóstkę, to sześć razy. Czasami są też takie, takie karty, które konkretnie mówią, że jak położysz jeden, trzy, to dostaniesz jeden, jedno sukno, jak położysz cztery, sześć, dostaniesz trzy sukna. Czyli czasami jest to z góry określone, jaki będę miał wynik mojej, mojejże pracy. Po co tutaj się chodzimy? Po pierwsze po to, żeby dostawać te bonusy, te, te jako, jako pierwsze. Po drugie, po to, żeby móc wykonywać specjalne akcje. Po trzecie, do małych miast chodzimy często, bo dlatego, że są to nie tylko miejsca na naszym, na naszych celach, które mamy tutaj na, na początku gry, ale też po to, żeby dostawać jakieś specjalne bonusy. No i ostatnia rzecz, bardzo często będziemy chodzić tutaj, żeby dostawać punkty. Dlaczego? Dlatego, że kto pierwszy położy domek w Pekinie, otrzyma dziesięć punktów zwycięstwa i na koniec gry dwa surowce będą warte u niego jeden punkt. Czasami mamy takie tutaj karty, które pozwalają nam, nie wiem, poruszać, na przykład tutaj mamy, mogę się poruszać, Samarkanda za dwa wielbłądy pozwala mi się poruszać, czyli nie wykorzystywać tej, tej akcji. Um, czyli tak wyglądają te pięć głównych akcji, które mamy, mamy w grze. E, oprócz tego mamy akcje dodatkowe, które nie zabierają nam, e, nie zabierają nam tego, co możemy zrobić. Po pierwsze, możemy kupić sobie kość czarną. Kość czarna kosztuje nas trzy wielbłądy i po prostu mamy dodatkową kość, którą możemy sobie wykorzystać i możemy to zrobić raz w swojej turze, czyli jak mam swój ruch, mogę kupić taką kość i ona będzie grała dla mnie. Od razu ją rzucam i oczywiście mogę ją, yy, mogę ją wykorzystać. Druga rzecz, którą mogę zrobić, to zrobić kontrakt. Czyli po prostu mówię, że wykonuję kontrakt i płacę to, co jest na kontrakcie, otrzymuję ewentualnie bonusy i to, co mogę, co tam jest na, napisane, czyli tyle punktów oraz jakieś tam bonusy. Następnie kontrakt, który zrobiłem, kładę sobie tutaj, zaznaczając, że jest on już niewykonany. Mogę też zapłacić jednego wielbłąda po to, żeby przerzucić jakąś kość. Czyli płacę jednego wielbłąda i mogę jakąś kość przerzucić. Mogę zapłacić dwa wielbłądy po to, żeby dodać lub odjąć jedno oczko na, na kości. Um, mogę też yy, wykonać akcję wzięcia takiej zapomogi. Zapomogi w postaci trzech monet. Czyli mogę położyć tutaj dowolną kość, nieważne jaką, i mogę wziąć trzy monety. I teraz cały myk w tej grze, jak widzicie, wszystko jest takie proste. Cały myk w tej grze jest, polega na tym, że w momencie, kiedy ktoś zajmie dane pole, to to pole jest zajęte. I teraz, żeby wykorzystać to pole, mogę go wykorzystać, ale wtedy muszę położyć kostkę na tej kostce, która tu jest i zapłacić tyle pieniędzy, ile pokazuje to oczek. Czyli jeżeli bym chciał wziąć cztery wielbłądy, to kładę kostkę tutaj i mo- muszę zapłacić cztery wielbłądy. Pole, na którym tego nie można zrobić, to jest to pole, czyli tutaj nie można tego zrobić. W każdym innym przypadku każda kolejna osoba, która chce wykorzystać daną akcję, która już jest zajęta, musi zapłacić pieniądze. Jest jeszcze drugie obostrzenie, mianowicie takie, że nie mogę sam siebie przebić, czyli nie mogę na swoim kości położyć swojej kości, swojego koloru. Czyli powiedzmy, kładę tu piątkę, a ten gracz chce dostać sześć, powiedzmy, wielbłądów, więc kładzie szóstkę i sześć pieniędzy płaci do banku, tak? Jeżeli powiedzmy zrobiłbym jakąś tutaj akcję, nie wiem, coś takiego, to kolejny gracz, który chciałby to zrobić, kładzie tu trzy kości i musi też zapłacić ten koszt, o którym mówiłem, czyli płaci najniższą wartość kości. Czyli to jest bardzo ważne, jeżeli kładę w ten sposób, to nie płacę sumy, tylko płacę najniższą wartość, w tym przypadku dwa, no bo oczywiście korzystam tylko, jakby dwójka determinuje, z czego skorzystam. Um, tego oczywiście, co powiedziałem, nie można zrobić tutaj, ale też fajna rzecz, mianowicie kość czarna nie jest moją kością. Czyli jeżeli tutaj zrobię szóstkę, to mogę później zapłacić sześć monet i zrobić sobie szóstkę, ale nikt inny już tej czarnej kości tu nie może położyć. Czyli cały bajer tutaj też polega na tym, że można sobie na tych pięciu głównych akcjach yy, nadstawiać, znaczy na czterech głównych akcjach oprócz tej, nadstawiać kostki. W przypadku, jeżeli dwóch graczy jest w Aleksandrii i jeden z nich wykorzysta to, co jest na karcie, tutaj już nie można tego zrobić, nie, nie można nadkładać kostek, karty są jedno, jednorazowe.
E, ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, to bardzo ważne jest to, że na początku gry będziemy robić draft, draft postaci, którymi będziemy grać. Każda postać ma jakieś inne zdolności. Na przykład mamy Mercatora, który dostaje zasób za każdym razem, jak ktoś korzysta z tego, powiedzmy ktoś bierze złoto, to Mercator dostaje z-, z-, zasób. Na dwie gra-, na dwóch, na dwóch graczy, jeżeli gramy na dwóch graczy, dostaje też monety i dostaje też wielbłądy z tego pola. Na trzech graczy dostaje wielbłądy i zasób stąd, czyli bardzo ciekawa, e, postać. Mamy też, e, Kubit Khan. Wszyscy rozpoczynają grę w Wenecji, czyli startujemy stąd. Kubit Khan startuje z Pekinu, od razu ma tam swój domek, czyli na starcie ma dziesięć punktów zwycięstwa. Mamy bardzo fajną rzecz, y, Berke Khan nie płaci kosztu nakładania swoich kości, czyli jakbym grał Berke Khanem, kładę tu szóstkę i nie płacę sześciu, nie płacę sześciu monet. E, Rashid ad-Dissiman nie rzuca kośćmi, po prostu ust-, ustala sobie wyniki, jakie mu się żywnie podobają. E, Johannes Carpini, to jest to, dostaje co rundę trzy, trzy monety na początek i może teleportować się między, y, między, y, wykonując ruch między oazami, czyli wykonuję powiedzmy ruch, trzy ruchy i robię tak raz, to jest pierwszy ruch, tam powiedzmy raz, mm, dwa i trzy jestem w Pekinie, czyli bardzo fajna rze-, rzecz. E, mamy też Mateo Polo, dostaje kostkę więcej i co rundę dostaje jeden kontrakt za darmo. Mamy też Nicolo i Marco Polo. Ten gracz rozpoczyna z dwoma pionami Wenecji i może, może się poruszać dwoma pionami po, po planszy, a także co rundę dostaje, e, wielbłąda. I na końcu mamy Wilhelm von Rubruck. On ma dwa domki więcej niż wszyscy inni gracze, ale co on robi fajnego? Mianowicie powiedzmy rusza się sześć razy, robi tak raz, dwa, zostawia tu domek i wykonuje, dostaje ten bonus, trzy, dostaje, wystawia ten domek, także nie musi za-, za-, zatrzymywać się, kończyć swojej akcji w mieście, żeby móc postawić w niej, e, domek, ale ma tych domków dwa więcej. I powiedziałem też tego, że wystawienie ósmego domku daje nam bonus w postaci pięciu punktów, jeżeli wystawię wszystkie dziewięć domków na planszę, dziesięć punktów. Czyli tak jak widzicie, no tutaj ma-, masę mamy różnych możliwości, co możemy zrobić. Punkty zdobywamy z różnych rzeczy. Cała regrywalność tej gry opiera się właśnie na kartach i na tym losowym ustawieniu, e, mapy, celów, które otrzymamy, wszystkich, e, kontraktów, które się będą tutaj, e, pojawiały oraz tego, że w rozgrywce zaawansowanej robimy sobie draft postaci, czyli dostajemy postaci i robimy sobie ich draft, czyli wybieramy sobie, jaką postacią będziemy grać. Także tak wygląda gra Marco Polo, Hans im Gluck, e, dwadzieścia pięć minut na gracza mniej więcej. Ja was, Wam dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Zapraszam Was na znadplanszy kropka p l. Przepraszam, że był taki długi, ale tutaj duże rzeczy warto, y, o nich było powiedzieć. I no, y, zapraszam Was na znadplanszy kropka p l, gdzie będziemy opowiadać Wam, jak nam się ta gra podobała. Dzięki, do zobaczenia i do usłyszenia.